Dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku. Rozpoczynam go od przeglądu tej małej kuwetki, w której będziemy skarmiać dżdżownicę tylko i wyłącznie suchą masą. Aczkolwiek troszeczkę tam oczywiście pozostało i liści, to wszystko, co przyniosłem razem z dżdżownicami. Ale zobaczcie, one chyba jeszcze są cały czas w stresie, bo nie widać, żeby rozpoczęły tutaj jakieś buszowanie. Wyciągnąłem je z takiej bardzo, bardzo, bardzo zimnej struktury. Tam było w granicach 1 stopnia. Ok, no ale to tylko tak, żeby zaglądać od czasu do czasu do tych elementów, które mamy w toku. Bo dzisiaj trochę większa kuwetka. Ja tu w międzyczasie zamykam pudełeczko. Ten boks. Pamiętacie? Ci, którzy oglądali, pamiętają. Boks założony przeze mnie 12 września, czyli do dzisiaj jest to 4,5 miesiąca. Powiem Wam, co od razu robię. Tutaj takie duże zgromadzenie, które chcę troszeczkę wyjąć dżdżownic, gdyż no właśnie celem tego nagrania jest pokazanie Wam, że na tym etapie po 4,5 miesiąca w takim boksie bez odcieku, którym te dżdżownice pochłaniały niesamowite ilości. Zobaczcie, ile ich poza tym tutaj jest. Trzeba już się zająć konkretnie i trzeba tą strukturę przerzedzić. Przerzedzić z tego względu, że one za chwileczkę będą po prostu zjadały swoje odpady, a to nie jest dobre. Odchody, swoje odchody. Zobaczcie, tutaj jest ich cała, cała masa.
I coś, co wielu, wielu hodowców uwielbia, czyli wyciąganie dżdżownic garściami. Zobaczcie, no to można wyciągać garściami. Różne są metody na to, żeby opróżniać takie pudełka. Jedna z metod, no ja to nazywam <laughs> na kopciuszka, po prostu bierzemy i wyjmujemy. W sytuacji, gdy mamy tego dużo więcej, no musimy już zastosować trochę technik. Ale zobaczcie, no ta jest niesamowita, prawda? Wyciągam i wyciągam i wyciągam. Tak się zastanawiam, czy realizować mój plan. Ja myślę, że póki co jeszcze pozostawię w tym pudełeczku. Natomiast, o widzicie, tu jest ich cała, cała fura. Cała fura. No, najważniejsze teraz, gdyby ktoś chciał zamawiać, to ja oczywiście muszę to jeszcze troszkę oczyścić, te dżdżownice, i one wtedy spokojnie mogą zasiedlać nowe miejsca. Proszę. Proszę bardzo. Jest ich tutaj naprawdę, naprawdę dużo. Pozdrawiam dzisiaj bardzo serdecznie znowu Jędrzeja, który mówi: nie mam na tyle dżdżownic, żeby realizować wszystkie moje pomysły. Ja myślę, że jeżeli tylko ja znajdę czas, a Jędrzej pozwoli mi zrealizować te jego pomysły, będziemy to robić. No, zobaczcie. Zastanawiam się jeszcze tylko, jak głęboko. A jedno, co tutaj jest, oczywiście coś, o czym zawsze mówimy, ale nie sposób, żeby tak nie było, szczególnie, że jest to struktura zamknięta, bez odcieku.
To oczywiście bardzo, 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 to bardzo, powtórzę jeszcze raz, wilgotno, wręcz błotko. Właściwie dżdżownice lubią takie, o widzicie, co tutaj się dzieje, po prostu tu tego jest naprawdę potęga. Potęga. I co? No to tyle chyba na dzisiaj. Taka wersja. Nie wszyscy to lubią. Także to jest tylko i wyłącznie dla tajemniczonych. Pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. A i jeszcze wyjmę.